Cześć, witajcie. Dzisiaj Volkswagen I D pięć, zapraszam. Prezentowany egzemplarz to dwustuosiemdziesięciosześciokonna wersja Special Edition. I D pięć, bo tak każe o nim mówić Volkswagen. Dla jednych to może być I D pięć, dla innych I D pięć, a dla innych może jeszcze I D pięć, nie wiem, Volkswagen każe mówić I D pięć i przy tym pozostanę. I D pięć to brat I D cztery, a różnica między nimi jest taka jak między Skodą Enyaq a Skodą Enyaq Coupé. Rzut oka pod maskę i brakuje mi tutaj jednej rzeczy. Niektórzy producenci potrafią wygospodarować schowek pod maską, mam na myśli samochody elektryczne. Takiego schowka brakuje mi w I D pięć. Przydałby się taki schowek, wtedy swobodnie można by tutaj schować kable, a nie chować kable do bagażnika z tyłu. I pomyśl sobie, że jedziesz na wakacje, bagażnik załadowany po dach, a kable na dole i musisz się gdzieś tam na stacji ładowania doładować. No i w tym celu wszystko z bagażnika musi wyjechać na zewnątrz. A gdyby ten schowek był w tym miejscu, to kable swobodnie by się tutaj mieściły. No i pręcik. A wiecie, że lubię siłowniki. Przepasny kufer pięćset czterdzieści dziewięć litrów, podwójna podłoga, dodatkowa przegródka w tym miejscu, podłoga sztywna, kolejna sztywna przegródka, w tym miejscu duży schowek i akurat w tym przypadku w tym schowku mieszczą się kable do ładowania. Kotwy do mocowania dużych pakunków, lampki LEDowe po jednej, po drugiej stronie, gniazdo dwunastowoltowe w tym miejscu, przebicie na długie przedmioty czterdzieści do sześćdziesięciu procent składane oparcie tylnej kanapy. Klapa bagażnika elektryczna, a jak elektryczna, to wiadomo, że konsumencki test Radka. Tak na piątkę. Prezentowany I D jeździ na dwudziestkach, taki wzór Alufelgo, ogumienie to Pirelli Scorpion, a rozmiar ogumienia to dwieście pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć na dwadzieścia. Drzwi otwierają się pod takim oto kątem i do połowy zakrywają progi. Na brak miejsca we wnętrzu nikt w I D pięć nie będzie narzekał. Jest to S U V dla innych crossover. Multum miejsca w każdej płaszczyźnie. Siedząc za kierownicą naprawdę czuję się jak w ogromnym samochodzie. Dobre fotele z dobrym podparciem bocznym. Nie wadzę prawym kolanem o tunel środkowy, bo tunel środkowy praktycznie nie istnieje. Spójrzcie, jak to wygląda, gdy wsiądę za siebie. Z tyłu również multum miejsca. Powiem, że siedzi się tutaj bardzo wysoko. Nie przycieram łysiną o podsufitkę. Dach panorama troszkę miejsca zabiera. Na szczęście swobodnie się tutaj mieszczę. Sorry, jakiś kamyk. Żadnego tunelu środkowego w tym samochodzie nie ma. Można swobodnie usiąść na środku. Na środku to już delikatnie szoruję łysiną o podsufitkę, czyli na środku tak gdzieś myślę do metr osiemdziesiąt pięć. Mega przestronnie, mega wygodnie. Generalnie ta kanapa jest wyprofilowana tak dla dwóch osób, ale w trójkę oczywiście da się podróżować. Miękki podłokietnik, dwa uchwyty na napoje, przebicie to już widzieliście od strony kufra. Materiały użyte do budowy wnętrza tej wersji Special Edition fenomenalne. Isofiksy dla trzech fotelików tutaj, tutaj i tutaj. Podwójne lampeczki LEDowe z jednej i z drugiej strony. System się nie gubi. Sprawdzaliśmy to z Bartkiem wielokrotnie. Generalnie działa sto na sto. Boczek drzwi wykonany z eleganckich materiałów, wszędzie mięciutko. Kieszeń co prawda nie jest tutaj po bokach wyściełana, ale jest na dole miękko wyściełana, czyli przedmioty nie będą robić hałasu. Tu nieco bardziej twardy plastik, ale nie narzekałbym. Jedyne, na co bym narzekał, to Piano Black, którego osobiście nie lubię.
Reszta naprawdę solidnie wykonana i z dobrych materiałów. Z tyłu, podobnie jak w niedawno testowanym Golfie osiem po lifcie, wszystko eleganckie, tylko w tym miejscu znacznie bardziej twardo, aniżeli tam. Wspomnę jeszcze, że dla pasażerów siedzących z tyłu jest trzecia strefa klimy, tutaj są nawiewy i dwa złącza U S B typu C. Troszkę sobie mało radzi z językiem polskim, do zobaczenia pan albo witam pan. Czuję się troszkę, jakbym oglądał Zmienników i Kraszana, który co chwilę mówił proczem pan. Troszeczkę mu tutaj brakuje, ale wybaczcie mu. Wnętrze wykonane z dobrych materiałów, kilkukolorowe. Całość robi dobre wrażenie, w tym miejscu dekor, w tym miejscu nieco bardziej twardo. Tutaj to już twardy plastik, tu piano black, którego osobiście nie lubię, dwa uchwyty na napoje. Tu kolejna półeczka z przegródką, można z niej zrobić sobie jakieś tam uchwyty na napoje. Tutaj kolejna półeczka podświetlana z ładowarką indukcyjną, dwa gniazda U S B typu C, a całość można zasunąć tą roletką. Dla kierowcy i pasażera osobne podłokietniki. Głośność pracy dmuchawy. Pierwszy, drugi stopień nic nie słyszę. Trzeci stopień minimalnie słyszalna. Siedmiostopniowy zakres na siódmym biegu głośno i huragan, czyli tak jak w każdym innym samochodzie. Czyli do drugiego stopnia możesz sobie podróżować w błogiej ciszy. Wszystko jest tu dotykowe, nie każdy to lubi. Duży pionowy tablet świetnie reaguje na dotyk, jeżeli chcesz zrobić sobie chłodniej bądź cieplej. Niestety tylko i wyłącznie dotykowo. Mi to nie przeszkadza, ale wiem, że nie każdy to lubi, powtórzę się. Jeśli chodzi o asysty, szybki dostęp i w taki oto prosty sposób możemy się pozbyć tych uciążliwych gongów. Na pokładzie I D pięć podróżujesz praktycznie bezszelestnie. Błoga cisza panuje wewnątrz, gdzieś tam tylko generalnie jadąc do dziewięćdziesięciu na godzinę słyszę opony toczące się po jezdni. Ten konkretny egzemplarz to wersja Special Edition dwieście osiemdziesiąt sześć koni. Wjeżdżamy na autostradę A dwa, za małą chwilkę pokaz dynamiki sześćdziesiąt sto czterdzieści, tym razem w wykonaniu I D pięć. I jak przystało na elektryka, ta dynamika powinna być wyśmienita. Za małą chwilkę to zobaczymy. O, właśnie już. No i rzeczywiście tak jest. Ten samochód to istny sportowiec. Myślę, że znacznie lepszy aniżeli Golf G T I, bo kilka dni temu jeździliśmy tutaj Golfem, nowym Golfem, Golfem osiem po lifcie, jeden pięć T S I. Był fajnie dynamiczny, no ale ten samochód to istny sportowiec. A jak to jest z hałasem na pokładzie elektryka, to spójrzcie na ten prosty sonometr, a ja już milknę. Generalnie średnio około sześćdziesiąt cztery decybele, co by wskazywało na to, że jest on bardzo głośny. Powiem tak, powyżej stówy jest głośny rzeczywiście, to jest S U V albo crossover, jak mówią inni, i te powietrze upływające samochód powoduje hałas, natomiast tak do osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę w tym samochodzie rzeczywiście jest bezszelestnie, powietrza opływającego samochód praktycznie nie słychać. W tej chwili przy stu dwudziestu, gdyż pomiary hałasu zawsze robimy przy stu dwudziestu, pomimo tego, że mamy autostradę, moglibyśmy jechać trochę szybciej.
Nie słyszę opon toczących się po jezdni, słyszę tylko i wyłącznie powietrze opływające samochód. A jak prowadzi się I D pięć? Dosyć poprawnie. Spore wychyły i minimalna zwłoka samochodu w stosunku do ruchu koła kierownicy. Takie są moje odczucia. Inne samochody prowadzą się nieco lepiej. Nie wiem, czy tak prowadzą się inne elektryki tej wielkości, bo rzadko robię recenzje elektryków, ale powiem, że spalinówki w tej kwestii są nieco lepsze. Wyboisty odcinek drogi przed nami, pięćdziesiąt na godzinę, prowadzenie pewne, wewnątrz cisza, sztywny, ale dobrze odfiltrowuje nierówności i nic we wnętrzu nie żyje własnym życiem. Obraz z kamery cofania przyzwoitej jakości, tak uczniowską skalą na czwórkę. Niewątpliwą zaletą I D pięć jest jego niewielki promień skrętu. Ten samochód dosłownie zawraca w miejscu. Jak na jego gabaryty zewnętrzne, to nie jeździłem samochodem, który by dosłownie w miejscu potrafił zawrócić. Przede mną próg zwalniający, dwadzieścia na godzinę, już hamuję. Sztywno, ale prawidłowo, mój kręgosłup nie ucierpiał. W tej chwili jadę w trybie D i gdy zdejmę nogę, umownie mówiąc, z pedału gazu, samochód delikatnie zwalnia, toczy się niczym zwykła spalinówka. Jeżeli sobie przełączę na tryb B, czyli na tryb rekuperacji, no to zwalnia gwałtownie i odzyskuje energię. Rzadko robię recenzje elektryków, ale jak już jeżdżę samochodem elektrycznym, to generalnie jeżdżę w trybie rekuperacji. Jeśli chodzi o zużycie energii, to Volkswagen podaje średnie na poziomie szesnaście przecinek jeden kilowatogodziny na sto kilometrów. My generalnie jeżdżąc w ruchu pozamiejskim bądź autostradą mamy średnie na poziomie około dwudziestu kilowatogodzin. Przyjmując, że bateria ma siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin netto, no to można pokonać trzysta kilkadziesiąt kilometrów w trybie mieszanym z dużym udziałem autostrady. Cóż powiedzieć o tym samochodzie? Dla mnie fajny, wygodny, przestronny, szalenie dynamiczny samochód. Nie mam nic przeciwko samochodom elektrycznym, natomiast doskonale wiecie, że jestem przeciwnikiem zakazu użytkowania samochodów spalinowych, czy zakazu ich produkcji, czy zakazu wjazdu samochodami spalinowymi do centrów miast. Jestem zdecydowanym, zadeklarowanym przeciwnikiem, natomiast nie jestem hejterem samochodów elektrycznych, wcale mi one nie przeszkadzają. Jeżeli chcesz jeździć elektrykiem, kup, eksploatuj, żaden problem, te samochody są naprawdę fajne, jest kilka niedogodności z nimi związanych, a mianowicie czas ładowania, dostęp do ładowarek, ale kto z nas robi więcej jak trzysta czterysta kilometrów w ciągu doby? Ja jeżdżę bardzo dużo, ale rzadko kiedy potrzebuję samochód w ciągu doby na więcej niż trzysta kilometrów. Dla mnie taki samochód byłby jak najbardziej odpowiedni. Nie boję się elektryków, uważam, że tak czy owak one prędzej czy później wyprą samochody spalinowe. Choćby z jednego względu, samochody spalinowe, ich sprawność na poziomie trzydzieści osiem procent jest tylko w przypadku najlepszych diesli, najbardziej wydajnych. Tak, to jest około trzydzieści kilka do trzydzieści sześć, siedem procent, chyba czterdzieści procent nie przebijają. Jeśli chodzi o sprawność samochodów elektrycznych, no to jest ona na poziomie co najmniej dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt dwa procent, a mówi się, że już najnowsze elektryki mają sprawność na poziomie dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt sześć procent.
Czyli mają niewielkie straty i choćby z tej racji te samochody prędzej czy później zdominują rynek. Czy to się stanie za pięć, dziesięć czy piętnaście lat? Na to nikt z nas dzisiaj nie zna odpowiedzi. Dla mnie I D pięć jest świetnym samochodem. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Ile zatem kosztuje nowe I D pięć? dwustuosiemdziesięciosześciokonna wersja Special Edition to wydatek rzędu dwustu czterdziestu tysięcy złotych. Ten ma kilka dodatków na swoim pokładzie, na przykład pompę ciepła, którą zawsze warto do elektryka dobrać. Stąd jego cena wzrosła do dwustu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jeżeli chcesz dowiedzieć się większej liczby szczegółów bądź odbyć jazdę próbną, to skontaktuj się z firmą Ignaszak Konin z siedzibą w Modle nieopodal Konina. Tam specjaliści do spraw sprzedaży roztoczą nad Tobą fachową opiekę. I to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.